W tym wideo odpowiem Ci na pytanie, czy podczas badań lekarskich na kolejną kategorię prawa jazdy możesz przy okazji przedłużyć inną terminową kategorię, którą otrzymałeś wcześniej. No i jest to dosyć logiczne, bo można wtedy wymienić dokument za jednym razem i nie ponosić dodatkowych kosztów w przyszłości, czyli chodzi tu o koszt zarówno lekarza, jak i koszt wymiany prawa jazdy w urzędzie. Cześć, nazywam się Darek Kraśnicki, jestem lekarzem medycyny transportu z Wrocławia i przedstawię Ci problem internauty. Witam Panie Doktorze, ponownie zwracam się do Pana z zapytaniem. Otóż otrzymałem orzeczenie lekarskie o braku przeciwwskazań zdrowotnych do kierowania pojazdami na kategorię B na okres 5 lat. Było to z powodu mojej wady wzroku. No a za rok mam zamiar zdawać, zamiar się starać o prawko na kategorię A. I zasadnicze pytanie, czy przy okazji badań na kategorię A, kategorię motocyklową, będę mógł przy okazji przedłużyć ważność kategorii B. A więc odpowiadając Ci na to pytanie, teoretycznie tak, no bo według artykułu 76 ustępu 1 ustawy o kierujących pojazdami, i tu zacytuję, badanie lekarskie jest wykonywane w zakresie uprawnień prawa jazdy kategorii AM, A1, A2, A, B1, B, B plus E i T, czyli zwróć uwagę, że nawet na traktor bada się tak samo jak na motor czy osobówkę. No, czyli reasumując, badanie jest identyczne, przynajmniej w teorii, dla wszystkich kategorii. Podobne stwierdzenie znajduje się również w rozporządzeniu Ministra Zdrowia i też zacytuję, badania lekarskie przeprowadza się dla dwóch grup prawa jazdy. No i tą pierwszą grupą jest kategoria A, A1, B, B1, T i B plus E. No pewnie zwróciłeś uwagę, że jest pominięte parę nowych kategorii, no ale to po prostu wydaje mi się, że z urzędniczego niedbalstwa nie zostały te najnowsze kategorie z ustawy o kierujących pojazdami właśnie wymienione. I wszystko jest niby cacy, tylko pojawia się czasem problem, bo niektórzy lekarze na orzeczeniu właśnie lekarskim skreślają te wszystkie kategorie prawa jazdy, oprócz tej jednej właściwej, na którą idziesz na kurs i otaczają kółeczkiem, prawda? Czyli na przykład idziesz na kategorię B, a on skreśla A, skreśla B plus E, skreśla traktor i zostaje Ci tylko to B. No i wtedy w Wydziale Komunikacji też za bardzo nie mają wyjścia i przedłużają Ci prawo jazdy na tą tylko jedną kategorię.
No ale cóż, jakie jest rozwiązanie tego problemu? Po prostu podczas badania lekarskiego poprosiłbym tegoż to lekarza uprawnionego o uwzględnienie poprzedniej kategorii w orzeczeniu. No, często spotykam się z takimi prośbami, mi osobiście nie sprawia to żadnego problemu, no, nie pobieram za to żadnych opłat dodatkowych, no ale nie mogę <laughs> wykluczyć, że ktoś inny będzie tam jakiejś dodatkowej opłaty chciał. No, czyli w takim przypadku, gdzie nie wiadomo, o co chodzi, no to chodzi o to, o co chodzi. Tak czy owak, jeżeli lekarz chce, no to może to uczynić, może przedłużyć to prawko. No i ja już znowu powołując się na własny przykład z życia, mojego życia oczywiście, przedłużałem terminowe prawo jazdy B przy okazji kategorii A1, C przy okazji D, no jakiekolwiek różne kombinacje sobie możesz wymyśleć, takie przez wiele lat pewnie napotkałem. Na tym kończę, natomiast jeżeli Ty miałeś jakąś podobną sytuację, no koniecznie opisz ją tutaj w komentarzach poniżej. Jak to się skończyło w Twoim przypadku, czy dany lekarz nie robił problemów, no i masz prawko kompleksowo za jednym razem przedłużone. Oczywiście, jak zwykle, najwięcej dyskusji toczy się tutaj na moim blogu badania na prawo jazdy wrocław.com. Wejdź już teraz, oczywiście poprzez linka w opisie do filmu. Natomiast, jeżeli to wideo Ci się podobało, daj lajka, daj kciuka. No, powiem więcej, że jeżeli rozwiązało Ci jakiś problem, udostępnij je na Facebooku lub na jakimś swoim innym ulubionym forum. Także mówił Darek Kraśnicki z Wrocławia, lekarz uprawniony do badań kierowców, specjalista medycyny transportu i do zobaczenia w moim najbliższym filmiku. Mam cichą nadzieję, że większość lekarzy w Polsce nie robi problemów z przedłużaniem prawa jazdy danej kategorii prawa jazdy przy okazji innej kategorii prawa jazdy. Także jeszcze raz bye bye i koniecznie zostaw komentarz.